Meinst du mich?
Ja, ich hab dich gerufen, dass du kommst.
Ich dachte, du tust ja.
Ja, aber ich dachte, du kommst und zeigst du dich.
Nee, nee. Ich zeig mich nicht.
<laughs> Was du meinst?
Ja, nicht, das verbrennt hier Die Schirmseite, nicht, dass die verbrennt.
Nee, das ist speziell. Nee. Das ist doch weit.
Ja.
Ja.
Ja, okay. Ich will nicht. Nee, nee.
Cześć kochani, patrzę, czy ten koczek mi dobrze się trzyma. No dobra, może być, może być, może być. O cukrze chciałam ci trochę ponawijać. Patrzę się tu na mojego męża, on nie chce się pokazać. Szkoda, wyszedł. No więc o cukrze, słuchajcie, zawsze cukier szedł za człowiekiem albo człowiek szedł za cukrem, za słodkim, no bo tak jesteśmy skonstruowani, bardzo, bardzo lubimy słodkie. W Etiopii, w Narodowym Muzeum Etiopii jest taka figurka, naukowcy nazwali ją Lucy. I ona pochodzi z tych czasów, kiedy jeszcze nie byliśmy homo sapiens, ona nawet nie była neandertalczykiem. To była taka kobieta, bo to wtedy już była kobieta, ona była dojrzała, miała 12 lat, zrekonstruowano to. I ona właśnie już trzymała się pewnie na dwóch nogach, ale w każdym razie ta Lucy, wiedzą już ci naukowcy, że też lubiła słodkie, ale ponieważ wtedy nie było cukierków, nie było batoników i nie było ciasteczek, więc biedna Lucy chodziła, chodziła i chodziła i chodziła i czasami jej się udało znaleźć gniazdo dzikich pszczół, wiecie? I podbierała im miód po prostu. I także już wtedy lubił ten, no nie człowiek jeszcze, ale właśnie ta Lucy i jej pokrewni lubili bardzo słodkie. Lubiła też Lucy jagody, lubiła maliny, jabłuszka, no i to wszystko, to co było wtedy po prostu. I to wszystko przeszło później na nas, na ludzi, bo ludzie bardzo lubią słodkie i zawsze tak lubili, także to jest naturalne zupełnie, tego się nie ma co bać, bo to po prostu to jest w naszej naturze. Bo na przykład nie powiemy, że lubimy piołun, prawda? O, jak ja lubię piołun, jak mi piołun smakuje. Smak gorzki kojarzył się zawsze człowiekowi z trucizną, z tym, co jest niedobre. O, potem może przyjdzie do mnie kotek?
Chodź. No co? Jak się patrzy na mnie, patrz, jak jest śliczny. Co? Patrzymy sobie w oczka. No idź. W każdym razie do tego cukru. No i tak ludzie cukier lubili, słodkie, tylko że to był naturalny cukier. To po prostu to wszystko, to co myśmy jedli, było naturalne. A dzisiaj cukier biały, no to jest, ktoś by powiedział tak, no tak, ale cukier biały też jest w sumie z natury. No owszem, owszem, tylko że on już jest przetworzony chemicznie na wszystkie możliwe sposoby. Ludzie zniszczyli wszystko właśnie zanim w roślinie, zanim ten cukier wytworzyli w buraku cukrowym. I on po prostu spłaszczyli, zniszczyli włókna, nic z niego nie zostało. Została tylko sama biała śmierć, która ma tylko kalorie i do niczego nie jest nam potrzebna. I ten cukier, słuchajcie, on jest wszędzie. I to nie jest tak, że on jest tylko w torebkach, czy on jest w cukierkach. On jest wszędzie, on jest w kiełbasach, on jest w chipsach, on jest w serach, on jest w mleku, on jest we wszystkich produktach przetworzonych to w ogóle. On jest we wszystkich sokach, na przykład soczek dla dzieci ma w sobie 6 łyżeczek cukru. Na przykład jeżeli byście mamę jakąś zapytali, czy dałaby dziecku w szklance 6 łyżeczek cukru z wodą, no na pewno by nie dała. A tyle jest w soczku. W wszystkich tych sokach z kartonu, nie z kartonu, we wszystkich dżemach, no we wszystkim, co tylko jest możliwe, jest cukier. I ten cukier, trudno go się pozbyć po prostu, trudno przestać go spożywać, jeżeli nie będziemy patrzeć na to, co kupujemy, na etykietki. Bo ten cukier jest taki perfidny, że on lubi się chować też pod innymi nazwami. Na przykład, słuchajcie, jeżeli macie na przykład w ogóle handlowcy, znaczy nie handlowcy, producenci stosują takie triki, że na przykład mają, żeby nas jednak trochę tak wykiwać i na przykład jeżeli mamy soczek, czy jakiś dżem, dajmy na to, i napisane jest dżem bez cukru, ale co, wczytujemy się w etykietkę, a tam jest napisane stoi jak byk, słodzony zagęszczonym syropem jabłkowym, czy tam sokiem jabłkowym, a ten zagęszczony sok jabłkowy też się składa niestety z cukru, bo to nie jest tak, że gdzieś tam sobie wyciśnie ktoś jabłka i po prostu ten syrop pójdzie do tych dżemów, tylko on najpierw robi się to koncentrat, zasładza się i to sobie leży zamrożone gdzieś tam w magazynach i później ci, którzy robią te wszystkie produkty, biorą z tych magazynów, sobie kupują, no i mają po prostu W ten sposób te produkty tak zwane bez cukru. Cukier zresztą chowa się pod różnymi nazwami. On jest na przykład syrop glukozowy, syrop glukozowo-fruktozowy, syrop mleczny, no różne, po prostu są fruktoza. To jest po prostu tak perfidne, że ten cukier jest wszędzie. I bardzo trudno się od niego uwolnić, ale warto, ponieważ cukier powoduje mnóstwo dolegliwości i mnóstwo problemów naszych. Pierwsze to jest to, że cukier oczywiście psuje zęby i jak już wiecie co, sam ten fakt powinien być dla nas wskazówką, żeby odstawić ten cukier i żeby wszystkie produkty, gdzie cukier jest, po prostu z dala od siebie trzymać. Ale tak nie jest, bo nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ja kiedyś chodziłam, jak chodziłam do szkoły, to miałam kolegę, który w klasie, który po prostu wciąż jadł, wtedy jak ja chodziłam do szkoły, nie było takich słodyczy jak dzisiaj, a były landrynki, były dropsy i on tak bez przerwy, jeszcze były Principole takie w takim siermiężnym opakowaniu i on po prostu bez przerwy jadł to słodkie i wiecie co, on miał pieńki, takie czarne pieńki. On w ogóle nie miał zębów po prostu. Dlatego już sam ten fakt byłby wystarczającym powodem, żeby cukier odstawić, a jednak nie robimy tego. Drugi powód jest, drugi powód to jest ten, że od cukru oczywiście się tyje, a wraz z otyłością, to nie jest tylko kwestia estetyczna, tylko wraz z otyłością przychodzą choroby, przychodzi cukrzyca, przychodzi nadciśnienie, bo przede wszystkim powstaje otyłość brzuszna. Otyłość brzuszna jest najgorsza, bo to jest taki tłuszcz trzewny, który wciąż powoduje stany zapalne w naszym ciele. Po prostu to jest najgorszy tłuszcz, jaki może być, a niestety mamy taką tendencję, że sobie w brzuszku tyjemy. No i w tym brzuszku wciąż się toczą te stany zapalne, a stany zapalne chroniczne powodują, że z tych stanów zapalnych przewlekłych rozwijają się choroby, właśnie różne straszne choroby, również autoimmunologiczne, no i też nowotwory. Kolejnym powodem jest to, że cukier zaburza nam równowagę chemiczną naszego organizmu, ponieważ on zaburza wchłanianie pewnych pierwiastków dla nas bardzo ważnych i to są pierwiastki takie jak na przykład wapń, takie pierwiastki jak żelazo, jak mangan, jak miedź, jak potas, żeby wymienić tylko najważniejsze. I na przykład ludzie, którzy jedzą bardzo dużo słodyczy, w ogóle dużo słodkiego, cierpią na osteoporozę, bo cukier zaburza wchłanianie wapnia, które jest potrzebne po to, żeby były zdrowe kości. Cukier uszkadza serce. Cukier uszkadza serce, ponieważ zaburza też wchłanianie potasu, co powiedziałam przed chwilą, a potas jest potrzebny do prawidłowej pracy serca. Cukier nie posiada żadnego błonnika, więc Powoduje też zaparcia. Cukier z tego samego powodu powoduje wzdęcia i gazy. Cukier powoduje insulinooporność, czyli stan, w którym trzustka musi wciąż wyrzucać coraz więcej insuliny, bo i w końcu ciało po prostu już nie ma, po prostu w ogóle nie ma na to reakcji. Z tego później robi się właśnie, to jest wstęp do cukrzycy i do innych chorób. Cukier odżywia wszystkie guzy i patogeny w naszym ciele i grzyby, czyli jeżeli ktoś je dużo cukru, to ma wszelkie szanse na to, żeby mieć przerost kandidy, czyli kandydozę. To są te drożdżaki takie właśnie, które się cukrem bardzo fajnie żywią. To jest bardzo nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemna choroba. Cukier odżywia też guzy wszelkie nowotworowe. Są naukowcy, którzy twierdzą, że no niestety cukier jest główną pożywką nowotworów i no taka jest prawda. Cukier też powoduje, że ma się brzydką cerę. Jeżeli ktoś je dużo słodkiego, dużo właśnie tego cukru też takiego pochowanego w różnych produktach, no to ma nieładną cerę po prostu. To widać od razu taką cerę cukrową. Cukier potwornie uzależnia. Potwornie uzależnia. Cukier uzależnia tak jak heroina praktycznie. On jest, słuchajcie, tak strasznym narkotykiem, no mówi się na to biała śmierć i to nie ma przesady w tym. Cukier jest po prostu, uzależnia tak, że kiedy się odstawi go, to po prostu symptomy odstawienia są takie jak u narkomana. Może być ból głowy, no na pewno jest ból głowy, rozdrażnienie, przeróżne takie dolegliwości jeszcze są, no różnorakie. No. Człowiek po prostu nie może znaleźć miejsca. Właściwie dzieci, którym odstawi się cukier, słodycze, one dosłownie chodzą po ścianach. To się mówi, że mają HTAT, ale to jest 3 dni i o, idzie mój mąż, może się pokaże. Halo René, come zu uns, chodź.
Hallo. Ja. Nein.
A nie chcę. Nie chcę przyjść. Może w następnym filmiku. Jak go poprosicie ładnie, to się pokaże. W każdym razie, o czym jeszcze mówiłam? Aha, to dzieci, którym się odstawi cukier, który przestaje się cukrem karmić, takie dziecko będzie 3 dni chodzić po ścianach dosłownie, tak jak i dorosły, ale potem kilka dni i jak ręką odjął. Dzieci, które przestają jeść właśnie słodkie, łatwiej się koncentrują, Koncentrują się na nauce, są spokojniejsze. O, jak tutaj René ładuje do pieca, to się nie dziwcie, bo on tutaj wkłada teraz, palimy oczywiście w piecu, nam jest zimno, wiadomo. No i cukier, aha, cukier właśnie powoduje brzydką cerę, tak? Cukier powoduje uzależnienie potworne, ale i co jeszcze, i konieczne, co jeszcze powiem, cukier, słuchajcie, bardzo postarza. Cukier jest czynnikiem, który jest na pierwszym miejscu, który nas postarza. Cukier postarza strasznie. Także jeżeli paniom, no panom też, wiadomo, ale jeżeli zależy Wam na tym, żeby za prędko się nie postarzeć, no to właśnie cukier jest jak najbardziej niepożądanym składnikiem w diecie. No i jak mówię, trudno się od cukru odzwyczaić, ale to jest tylko kilka dni, a później ciało naprawdę się cieszy. Ciało się cieszy, słuchajcie, normalizuje się ciśnienie krwi, normalizuje się poziom cholesterolu, chudnie się przede wszystkim w całkowicie naturalny sposób. Poprawia się stan cery, poprawia się stan włosów, paznokci. W ogóle generalnie wszystko się poprawia, jeśli nie jemy cukru. I ten detoks cukrowy trwa kilka dni. Nieraz trwa nawet dłużej, może trwać ze 2-3 tygodnie, ale później jest super, naprawdę. I nie chodzi o to, żeby całkiem zrezygnować z jakiegoś słodkiego smaku, tylko żeby... Ja bym proponowała taki miesiąc kompletnie bez cukru sobie zrobić, kompletnie bez cukru, 30 dni bez cukru, takie wyzwanie. Na przykład, to znaczy, żeby odstawić wszystko, odstawić miód, dżemy, powidła, wszystkie te rzeczy, których cukier jest na pierwszym miejscu, od razu po prostu widać ten cukier, czyli wszystkie te słodkie rzeczy, słodycze, wiadomo, fast foody, słuchajcie, wszędzie jest w fast foodach cukier, w pizzach gotowych, w hamburgerach, w daniach półgotowych, to wszystko jest. I żeby to wszystko odstawić i na 30 dni po prostu przestać jeść cukier i pić cukier, czyli odstawić soki w kartonach, nie tylko w kartonach, ale też i w butelkach. Jedyny sok, który można pić, to sok, który się samemu wyciśnie, albo chyba że pójdziecie do jakiegoś takiego miejsca przy takim stoisku, gdzie na waszych oczach po prostu ktoś będzie te soki wyciskał, no to wtedy to można sobie zjeść, nie? Sorry, wypić. Ale takie soki wszystkie, które macie, one wszystkie mają cukier, bo nawet jeżeli, to jest taki perfidny trik, że producenci, jeżeli mają tam, nie pamiętam, czy poniżej 10%, czy poniżej 15% cukru w soku, to mogą pisać, że w ogóle nie ma cukru, więc to jest, tylko w tej chwili nie pamiętam, ile to jest procent, ale tak to po prostu jest. Tak samo wszelkie napoje gazowane odstawić. I gotować, dobrze jest wtedy gotować w domu, I nie kupować nawet takich półproduktów, tylko z tego, co widzimy, nie? Na przykład wziąć ziemniaki, wziąć kaszę, to wszystko, żeby to było bez cukru. 30 dni takie wyzwanie i mówię Wam, po 30 dniach poczujecie się jak nowonarodzeni. Będziecie mieli więcej kondycji, więcej siły, będzie ładniejsza skóra, no po prostu będą same plusy. I nie dajcie się na przykład oszukać, że na przykład cukier brązowy jest inny, jest lepszy, albo cukier kokosowy. Po prostu cukier jest cukier i naszym komórkom to jest obojętne, czy to jest cukier biały, czy jest cukier brązowy, zresztą on jest przeważnie tylko barwiony karmelem, czy cukier kokosowy, który ma mnóstwo kalorii i naszemu ciału jest to no, totalnie obojętnie, skąd to słodkie przyjdzie. Lepiej zjeść sobie owoce a w tych 30 dniach wyzwania dobrze jest zjeść takie owoce po prostu nie bardzo słodkie. Czyli na przykład wystrzegać się bananów, mango. Mango jest bardzo słodkie, to są dobre owoce, ale na te 30 dni takiego detoksu cukrowego to fajnie jest to zupełnie odstawić. A później właśnie miód tak samo, ale później to jest dozwolone tylko, żeby już patrzeć na etykietki, żeby nie kupować produktów, gdzie jest cukier, żeby nie dodawać cukru. I zobaczycie po tym czasie tak się stanie, że to, co było bardzo słodkie, dla Was będzie już za słodkie. To, co było słodkie, też będzie za słodkie. Po prostu będziecie mieli, wtedy ma się zupełnie inny smak i wydaje się człowiekowi, że taki bardziej kwaśny smak, czy tam gorzki, jest dla niego wcale nie taki kwaśny i wcale nie taki gorzki. Naprawdę, to jest genialne po prostu, bo my można, no po prostu, <laughs> no nie wiem jak to opisać, nie? Ale wszystko wydaje się inne niż w rzeczywistości wtedy. Można sobie wtedy pozwolić na jakiś, później na jakiś kawałek gorzkiej czekolady raz po raz. I powiem Wam, że ja miałam też taki okres, że byłam dosłownie ćpunką słodkiego. Jadłam bardzo, bardzo dużo czekolady, to się Wam przyznam do tego, całą masę. Czekolada jest generalnie czarna czekolada, powyżej 70%, taka, w której na pierwszym miejscu nie jest cukier, jest bardzo dobrą, ma bardzo dużo takich składników, które są dobre dla nas, tylko że w maleńkich ilościach, a właśnie nawet wtedy, nawet ta czekolada, nawet mimo że ma 70% czy 80%, to naprawdę potrafi uzależnić. I mówię to z własnego doświadczenia. Ja w którymś momencie stwierdziłam, i to było raz już, i później wróciłam z powrotem do tego, ale Niedawno jeszcze raz podjęłam tę próbę i mówię Wam, bo w którymś momencie stwierdziłam, że mój związek z czekoladą staje się powoli toksyczny. Że ja często wstawałam rano i lubiłam sobie, oczywiście to była tylko i wyłącznie gorzka czekolada, nieraz nawet 90%, ale po prostu jadłam jej za dużo i to jest ten problem taki. No i dlatego właśnie teraz nie ma u mnie tego. Przeprowadzam taki detoks cukrowy absolutny i lepiej się czuję, znaczy czuję się, ja <coughs> generalnie dobrze się czułam, ale teraz o wiele lepiej. Jeszcze więcej mam energii i wszystkim Wam to polecam. Ciało naprawdę się odwdzięczy, tylko pamiętajcie, żeby tego cukru, żeby go tak tropić, widzieć, gdzie on jest, bo cukier, słuchajcie, nie jest nam do niczego potrzebny. Do niczego. Cukier ma tylko puste kalorie i powoli, powoli, ale skutecznie nas zabija. Taka jest prawda. I nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. Oczywiście, jeżeli raz po raz kiedyś, czy pójdziecie gdzieś w gości, ktoś Was poczęstuje, zjecie sobie mały kawałeczek ciasta, czy właśnie raz po raz kawałek czarnej czekolady, to się nic nie stanie, tylko chodzi o to, żeby spożycie tego cukru jak najbardziej ograniczyć i żeby po prostu nie jeść tego na co dzień. To wymaga takiego przestawienia się, ale w momencie, kiedy to się staje, naprawdę zmienia się bardzo wiele w naszym życiu i ja to potwierdzam <laughs> swoim własnym takim no, doświadczeniem. No to tak na tyle Wam powiem, co tam jeszcze chciałam. No nie. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że jesteście, za wszystkie łapki, za wszystkie łapeczki, za subki, za to w ogóle, że przychodzicie tutaj. Bardzo, bardzo się cieszę. Pozdrawiam Was wszystkich i tych, co jesteście moimi subskrybentami, i tych, którzy nie jesteście jeszcze, a może będziecie. Bardzo fajnie bym się cieszyła. No i serdecznie Was pozdrawiam i życzę jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego w nowym 2020 roku, a w ogóle generalnie cały czas, na cały czas po prostu. Pa, pa!